Witam wszystkich miłośników akwarystyki. Jak widać, trochę się zmieniło w moim baniaczku. Te zmiany były konieczne ze względu na bardzo ekspansywny rozwój nurzańca i kryptokoryn. Po kilku miesiącach od startu akwarium praktycznie w całości było zarośnięte e, wcześniej wymienionymi przeze mnie roślinami, co uniemożliwiało rybom swobodne pływanie. W związku z tym postanowiłem zrobić dość radykalną przycinkę i zwolnić trochę miejsca w szkle. Efekt widać na załączonym obrazku. Oczywiście aranżacja, którą teraz przygotowałem, jest skierowana do paletek, ale jakby nie patrzeć, pozostałe gatunki też na tym skorzystały. Parę słów teraz o moich Blue Diamondach. Odkąd je mam, czyli jakieś dwa miesiące, urosły powiedzmy około trzy i pół do czterech centymetrów, czyli wygląda na to, że wszystko jest tak, jak być powinno. Jednak widać już pewne dysproporcje w stadzie. Wyłonił się najsilniejszy osobnik, czyli taki big boy, szef stada, który zjada najwięcej, rośnie najszybciej i bije wszystkie pozostałe ryby w stadzie. No cóż, takie są uroki stada. Pojawił się również najsłabszy osobnik w grupie, czyli tak zwany szczurek. Takim mianem określamy paletkę karłowaciejącą, posiadającą nieproporcjonalnie duże oko w stosunku do swojego ciała. Ma ona również nieco wydłużony pyszczek, stąd właśnie jest ta nazwa szczurek. Pozostałe osobniki w stadzie zasadniczo nie odbiegają od siebie wielkością. Są to standardowe średniaki. Tempo wzrostu dyskowców zależy od wielu różnych czynników. Wydaje się, że najważniejsza jest tutaj genetyka. Sroka orła nie urodzi. Tak samo jest z paletkami, czyli nie należy się spodziewać, że po osobnikach słabych genetycznie, e, zdeformowanych, z pewnego rodzaju wadami, dochowamy się czempionów. Innym ważnym czynnikiem wpływającym na wzrost naszych ryb jest odpowiednie żywienie. Jeżeli chcemy, aby młode dyskowce intensywnie i zdrowo się rozwijały, zdrowo rosły, należy je po prostu tuczyć, jak kurczaki czy gęsi na fermie. Pokrótce chodzi tutaj o to, żeby w okresie intensywnego rozwoju ryby, kiedy jest wzmożone wydzielanie hormonu wzrostu w jej organizmie, dostarczyć jej jak największą dawkę substancji energetycznych, witamin, minerałów. W tym czasie po prostu należy wykorzystać możliwości i potencjał przyrostu młodej ryby. Zdrowe, młode paletki cały czas są głodne. W przeciwieństwie oczywiście do osobników dorosłych, które nie wymagają tak częstego karmienia. No, chyba że są w tarle lub y, odkarmiają potomstwo. Ja moje stado karmię od sześciu do ośmiu razy dziennie, w zależności od tego, ile mam na to czasu.
Karmię tylko mrożonkami. Artemia, wodzień, czarna larwa komara oraz miksy serc dla paletek. W tym momencie najlepiej to wszystko przyswajają. Też był suchy pokarm, ale gorzej im szło to jedzenie, więc z tego zrezygnowałem. Kolejnym istotnym czynnikiem wpływającym na wzrost naszych paletek jest oczywiście woda. Nie będę się nad tym czynnikiem za bardzo rozwodził, bo jest to temat na dłuższe rozważania. Wiadomo, każdy, kto hoduje paletki, ma swoje sposoby, żeby przygotować bardzo dobrą wodę, optymalną dla akurat tego, co chce osiągnąć, czego wymaga od swoich paletek. Pokrótce powiem tylko, że woda powinna być w miarę możliwości miękka, lekko kwaśna, bardzo dobrze natleniona, ze stałą kontrolą poziomu związków azotowych i o temperaturze wyższej niż standard dla większości ryb słodkowodnych. No ja swoje paletki trzymam w temperaturze dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. Uważam, że jest ona wystarczająca. Wiadomo, że dotarła powinna być wyższa, ale należy również pamiętać, że im wyższa temperatura, tym lepszy rozwój bakterii chorobotwórczych i mniejsze wysycenie wody tlenem. Ostatni czynnik, o którym chciałbym powiedzieć, mający wpływ na kondycję naszych ryb, to pasożyty i choroby. Jest to również temat rzeka, o którym można dyskutować bez końca. Jednak ja podzielę się swoimi przemyśleniami i obserwacjami z ostatniego miesiąca. Mniej więcej jakieś trzy tygodnie temu zaobserwowałem u swoich paletek niepokojące objawy. U trzech ryb były to dwa średniaki i szczurek. Nagle doszło do tego, że po prostu przestały żerować. Co prawda podpływały do pokarmu, ale go nie pobierały. Większą część dnia pozostawały w ukryciu, były płochliwe, troszeczkę pociemniały. I jakby tego było mało, wydalały galaretowate, białe, ciągnące się odchody. No, wówczas był to już dla mnie jasny sygnał, że jest to problem pasożytniczy. Co prawda nie badałem kału pod mikroskopem, ale wszystko wskazywało na to, że mam do czynienia z wiciowcem, którego, tak nawiasem mówiąc, niełatwo znaleźć w badanej próbce kału, pomimo tego, że występuje w organizmie ryby. No, w związku z tym rozpocząłem leczenie moich podopiecznych. Przeniosłem chore paletki do sterylnego akwarium o pojemności dwudziestu ośmiu litrów. Podawałem przez trzy kolejne dni metronidazol w dawce pięćset miligramów dobowo na zbiornik tej wielkości. Jest to dość wysoka dawka. Utrzymywałem temperaturę wody na poziomie trzydziestu dwóch stopni Celsjusza. Akwarium cały czas było zakryte kocem, aby ograniczyć zbyt szybki rozkład metronidazolu pod wpływem światła. Każdorazowo lek podawałem wieczorem.
Woda była intensywnie napowietrzana. Filtr gąbkowy bez szaleństw, zwykły, bez żadnych wkładów typu węgiel aktywny, ceramika, jakaś włóknina, jakieś biokulki, nic. Zwykła jedna gąbeczka. W czasie leczenia nie podawałem rybom pokarmu. Po trzech dniach takiej terapii ryby przełowiłem do ogólnego zbiornika. Wszystkie leczone ryby na drugi dzień po przełowieniu zaczęły pobierać pokarm. Jednak szczurek po kilku dniach przestał żerować i w końcu padł. Leczone średniaki nie wykazują żadnych objawów chorobowych, ładnie żerują, przyrastają, chodzą w stadzie, wszystko jest ok. Podejrzewam, że jeszcze nie raz pewnie będę musiał w taki czy w inny sposób reagować na jakieś tam zdrowotne niespodzianki. Oby jak najrzadziej. Aranżacja. E, właściwie z roślin pozostały tylko kryptokoryny, e, dość duża, zwarta grupa anubiasa i oczywiście żabienice. Korzenie, które były zlokalizowane w lewej części zbiornika w poprzedniej aranżacji, po prostu rozłożyłem na całości. W ten sposób uzyskałem taki efekt, no, że po prostu każdy korzeń jest uwydatniony. Widać go, jaki jest duży, ile ma odgałęzień, jak sięga wysoko. Myślę, że jest to teraz zbiornik bardziej spójny niż w przypadku poprzedniego urządzenia. No i to chyba wszystko. No to jest taki mały update tego, co słychać w zbiorniku. A teraz pozostaje tylko relaks. Dobranoc.